Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Moi drodzy, niedziela, południe. Jest zajebiście, słoneczko dopiernicza, jest chłodnie, jesień w pełni dwa tysiące dwudziesty. Jedziemy na morsowanko nad zalew, schłodzić trochę dupę. Nie wziąłem kąpielówek, ale myślę, że nie będzie dużo ludzi, więc trochę się pochlapiemy w wodzie. Jadę po ziomeczka, wypijemy szybką kawkę, no i oczywiście nagramy moje wygłupy. Także oglądajcie. Tu już czeka mój ziomuś. Jest mój bro. No, kurwa, moim autem jedziemy. <laughs> Dawaj, mistrzu! Moim jedziemy. Przywitaj się ładnie z widzami.
Buongiorno.
<laughs> Ej, jesteśmy na miejscu. Miejscóweczka zajebista. Będziemy zmoczyć jaja. Halo, dzień dobry, prokuratura. Bo ja tu chciałem zgłosić, że bez maseczek chodzą. Tak, tak, tutaj właśnie bez maseczek.
Przygotowanie do morsowania.
Ja pierdolę.
No tak, no trzeba poskakać, kurwa, trochę, nie?
Ja się boję, kurwa. Ja się normalnie boję.
Czego ty się, kurwa, boisz?
Zimna.
Co?
Kacper, ty mnie nie nagrywaj, kurwa.
No, normalnie. Jak łańcuch nie skacze.
A to melodia, to masz, kurwa, tak.
<laughs> Co?
Do rytmu.
Pełna rozgrzewka, pięć minut. Złapiemy temperaturę i wbijamy. Ogólnie mam zamiar poskakać trochę na główkę.
Ale wbijamy na wariata, od razu na banie.
Od razu. I cyk, bieg bokserski.
Wiesław na imprezie?
Ten jak kurwa leci.
No, jest, jest.
Było słychać.
Jest wy. Ogólnie chce mi się sikać, to się wyleje.
Pod, podeszły już.
Co?
Podeszły.
No już jest ciepło. Ile tej rozgrzewki? Nie? Z pięć minut.
Już minuta za wami.
Dobra, to
Kurwa, ja już się zmęczyłem.
No. <laughs>
nagraj jak ten, jak będziemy wchodzić.
Kurwa, ten piasek jest zimny, a ta woda? No nie wierzę. Kurwa, jak on przestanie nagrywać, to ja wejdę.
Wiechu. Dawaj, ładuj Wiechu.
Nie, bo ja się, kurwa, człowieku nie tak...
Chodź, Wiechu.
To jest...
Co?
Ile trzeba wytrzymać?
Nie, minutę najmniej.
Najmniej?
No, do dziesięciu minut. Dobra, wypierdalam stąd, kurwa.
Ja już nóg nie czuję, stary.
Zaraz wejdziemy znowu. Ależ kurwa szybie.
Ciepła?
Nie. Dobra, już mi się odechciało. Ja.
Ja nóg nie czuję.
Skoczę i zapierdalam do brzegu.
Ja jeszcze wejdę tak o, ale... A tak.
<laughs>
Ciepło, nie? Ale nagrzali.
O kurwa.
Teraz do apteki po antybiotyki.
I do łóżka.
Można do wyrka iść.
Banka murowana.
No.
Wejdę jeszcze zdjęcia na Insta. Wrzucę.
Dobra. Szybkie morsowanko. Nie ma co przesadzać. Jak na pierwszy raz. Ogólnie wywnioskowałem jedno. Jaja tu się skurczyły do granic, możli- <laughs> do granic możliwości. Nigdy takich małych nie miałem. <laughs> Powiem wam, moi drodzy, że jest zajebista sprawa. Jakoś długo nie siedzieliśmy w tej wodzie, no bo wiadomo, że nie można przeciążać organizmu na pierwszy raz. Ale z biegiem czasu mega mi się spodobało. Także będziemy jeździć na pewno co niedzielę i może nawet w tygodniu. Oczywiście czasy będziemy wydłużać. Jedna uwaga, którą bym chciał wam przekazać. Obuwie, bo stopy tak szczypią, że to jest jakieś nieporozumienie. Obuwie założyć sobie będzie zajebiście. Oczywiście zapraszam na mojego Instagrama, fanpage'a i do usłyszenia na portalu Brazzers. <laughs> Pozdrawiam, trzymajcie się, miłej niedzieli. Zapierdalamy na trening. Bananka i jazda. Pa!